Dzień dobry. Pola niestandardowe to praktyczna funkcja, która pozwala w dowolnym momencie rozszerzyć formularze ofert, zapytań, klientów, firm oraz profili agentów lub agencji o własne dodatkowe pola. Jeżeli jesteś użytkownikiem I M O z uprawnieniami administracyjnymi, kliknij w głównym menu Administracja, następnie Pola niestandardowe. Okno konfiguracji zostało podzielone na sześć zakładek. W wyświetlonym oknie przejdź do wybranej zakładki, a następnie kliknij przycisk Dodaj. Wprowadź nazwę i kliknij Zapisz, aby dodać pole do wybranego formularza. Nowe pole lub pola pojawią się zawsze na końcu formularza w sekcji Pola niestandardowe. Wprowadzone informacje są widoczne dla wszystkich użytkowników I M O, ale nie są eksportowane do portali ogłoszeniowych. Aby usunąć pole, kliknij przycisk Usuń i potwierdź swój wybór. Jeżeli chcesz być na bieżąco z najnowszymi treściami, pamiętaj o subskrypcji kanału i zostawieniu łapki w górę. Dziękuję.